Opowiem wam historię Ostromecka, pokażę park i szereg takich trochę dowcipów, trochę takich legend. Także to przybliżę wam to Ostromecko. Tu była kasztelania chełmińska. Myśmy należeli do powiatu chełmińskiego. A dopiero od 1994 roku przyłączeni zostaliśmy do powiatu bydgoskiego i w tej chwili stanowimy gminę w powiecie Bydgoszcz. Przez 300 lat mieliśmy tutaj tych Krzyżaków, ale nie jako zamek, bo to dopiero później powstało. Tylko był dom pański. Ostromeccy byli tu 150 lat i ta rodzina, ostatni ostromecki działowy na Inflantach armaty odlewał Stefanowi Batoremu. I jak wrócił, to był taki szczęśliwy, że wiecie co, miał tylko 7 córek. A jak przekazać majątek, jak nie ma chłopaka?
Długi czas pałac nie ma właściciela. Dopiero pod koniec XVIII wieku te majętności nabywa kupiecka rodzina Schönbornów i właśnie te schody pamiętają czasy Schönbornów.
Ponieważ winne piwnice pojawiły się dużo później i jedyne takie w naszym regionie są u Skórzewskich w Lubostroniu. A nasi przodkowie generalnie na co dzień, i to nawet dzieciaki pili piwo. Nie piło wody się nie gotowało, nie podawało. Rzadko kiedy kompot, herbata, no to był wymysł arystokracji. Natomiast nasi na co dzień pili piwo.
Hrabina miała dwór. Na dworze było dużo służby. I okazało się, że jednego dnia zginął jej pierścionek z brylantami.
Ona oskarżyła swoją służkę, że służkę, czyli służącą albo pokojówkę, że jej ukradła ten pierścionek. Ona na wszystkie sposoby zarzekała się, że nie ukradła. Ta legenda ma trzy środki, a więc taki. Ona z rozpaczy o złe potraktowanie i posądzenie powiesiła się. Drugie, że ta hrabina spowodowała, że ją powiesili, bo wtedy jedyna taka rzecz, za kradzież wieszano i był spokój. I trzecia, narzeczony jej wbił kij w ziemię, jak spotkał hrabinę w lesie i mówi tak, jak z tego kija wyrośnie drzewo, to ona była niewinna. A teraz epilog cały. Na jesieni, jak zabijano indyki, pierścionek znalazł się w żołądku indyka i życia tej służki nie dało się już przywrócić. Ta niedobra hrabina została upostaciowiona w postaci tego oto drzewa. Ona siedzi głową, tkwi w ziemi, tu jest jej korpus, dalej dwie nogi ma, w kolanie nogi są zrośnięte, widać? No i taka to rzecz z naszą niedobrą hrabiną.
Niemiecka nazwa miasta Kulm wywodzi się od łacińskiego słowa culmen, co oznacza również wzgórze pagórek. I dzisiejszym herbem miasta Chełmna jest 9 pagórków i krzyż. Pierwsza wzmianka o mieście pochodzi z roku 1065, I to była dziesięcina z karczmy w Chełmnie. Jednakże nie chodziło o Chełmnie, gdzie my teraz się znajdujemy, tylko Chełmno było cztery razy przekładane. To miejsce, gdzie my teraz jesteśmy, to jest czwarte położenie Chełmna. Pierwsze Chełmno znajdowało się na górze Świętego Wawrzyńca, potem w Kałdusie, następnie na przedmieściu Rybaki i dopiero w drugiej połowie XIII wieku Krzyżacy przenieśli miasto w to miejsce z zamiarem założenia tutaj swojego państwa krzyżackiego w Chełmnie właśnie. Kulmer Rute po polsku oznacza pręt chełmiński. Jest to średniowieczna miara długości. Pręt chełmiński mierzy 4 metry 35 cm długości, podzielony jest na 9 łokci chełmińskich oraz, moi drodzy, na 18 stóp chełmińskich. No i w miastach założonych na prawie chełmińskim wszystkie ulice muszą być szerokie na 2,5 pręta chełmińskiego.
Bis, bis, albo nie, bo najlepszy groszek E. Mamo, tato, jestem w pralce. Boys, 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 na, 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 na. Boys, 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 coś tam, coś tam, coś tam.